Na pustyni na Bliskim Wschodzie trzech przemytników przybywa, aby przeszukać skały za pomocą wielkich ostrzy. Po dłuższym rozglądaniu się mężczyzna w końcu znajduje dziurę w ziemi. Woła swoich przyjaciół i razem wypełniają dziurę gazem. Po kilku sekundach jeden z mężczyzn przygląda się bliżej, tylko po to, by pająk wyskoczył z dziury i go ugryzł. Gdy mężczyzna wije się na ziemi z bólu, wyskakują kolejne pająki, a pozostali przemytnicy w pośpiechu łapią je do plastikowych pojemników. Ponieważ ugryziony mężczyzna nie wyzdrowieje, postanawiają go zlikwidować z litości. Jakiś czas później pająki są nielegalnie sprzedawane na całym świecie jako egzotyczne zwierzęta domowe. We Francji Kaleb odwiedza sklep z przemycanymi towarami, by kupić biżuterię. Sprzedawca zabiera go do swojego biura i Kaleb widzi pająka w plastikowym pudełku. Myśląc, że jest fajny, postanawia go kupić. Następnie Kaleb wraca do domu i pomaga dozorcy Dziao wynieść śmieci. Kilkoro dzieciaków widzi go i rzuca w niego petardami dla żartu, po czym ucieka. Kalebowi udaje się uporać z ostatnim chłopakiem i zabiera torbę z petardami, którą daje Dziao, aby się jej pozbyła. Następnie spotyka się ze swoim przyjacielem Mejtisem, który uwielbia kraść rowery. Ponieważ Kaleb jest handlarzem trampkami, Mejtis pomaga mu znaleźć potencjalnych nabywców. Kiedy Kaleb dociera do swojego mieszkania, znajduje swoją siostrę Menon próbującą naprawić mieszkanie i karci ją za to, że nie dbała dobrze o rzeczy ich zmarłej matki. Następnie udaje się do swojego pokoju i wpada w panikę, gdy zauważa, że światła są wyłączone. Natychmiast je włącza, odsłaniając dużą kolekcję egzotycznych zwierząt, które potrzebują ciepła światła, aby przetrwać. Pająk zostaje umieszczony w pudełku po butach, a Kaleb obiecuje, że później znajdzie dla niego odpowiedni szklany dom. Następnie Kaleb krzyczy na Menon za wyłączenie światła, ponieważ może to zlikwidować jego zwierzęta. Menon odpowiada tym samym, wskazując, że to przez niego rachunki za prąd są zbyt wysokie. Mieszkanie się rozpada, a oni nie mają środków, by je naprawić, więc uważa, że powinni je sprzedać. Jednak Kaleb odmawia, ponieważ to miejsce ma wszystkie wspomnienia związane z ich matką. Później tego samego dnia Kaleb idzie na imprezę i wpada na Tumaniego, który prosi o nowe trampki, ponieważ jego obecne są w złym stanie. Kaleb obiecuje, że wkrótce je dostanie, a Tumani odchodzi z psem, grożąc mu. Następnie Kaleb odwiedza Klaudię, starą przyjaciółkę swojej mamy. Podarowuje jej biżuterię, którą kupił wcześniej jako prezent pożegnalny, ponieważ się wyprowadza. Wygląda na to, że koszty wynajmu są zbyt wysokie i prawie nikogo w budynku już na nie nie stać. Cały gang spędza imprezę paląc papierosy i grając w gry wideo. W pokoju Kaleba pająk robi dziurę w pudełku i udaje mu się uciec. Kilka godzin później Kaleb wraca do domu i musi ponownie włączyć światło. Kiedy otwiera pudełko, odkrywa, że pająk zniknął i desperacko przeszukuje cały pokój bezskutecznie. Znajduje jednak kokon, który ukrywa w innym pudełku, po czym decyduje się spać na kanapie.
Następnego ranka Kaleb zostaje obudzony przez Menon i kilku przyjaciół pracujących nad naprawą łazienki, więc nie może wziąć prysznica. Następnie Kaleb zabiera nowe trampki do Tumaniego i zostają one zauważone przez Gilesa, który myśli, że trampki ukrywają nielegalne substancje i przypomina Kalebowi, że go obserwuje. Tumani ukrywa się w pomieszczeniu z zaopatrzeniem i próbuje założyć nowe trampki, ale szybko wyjmuje stopę, gdy coś go gryzie. Zagląda do buta, a pająk wychodzi, by wpełznąć na jego ramię, więc odpycha go i uderza trampkiem. Kiedy ponownie sprawdza but, dziesiątki małych pająków wychodzą i pełzają po całym ciele Tumaniego, powodując panikę, podczas gdy jego pies zjada pierwotnego pająka. W międzyczasie Kaleb wraca do swojego pokoju i znajduje cały gang wpatrujący się w jego stworzenia, wyzywając go za kupowanie nielegalnych zwierząt. Kaleb wciąż dostaje telefony od Tumaniego, ale ignoruje je, ponieważ kłóci się z innymi, aby je wydostać. Gdy wszyscy odchodzą, zamyka drzwi i na wszelki wypadek zakrywa szparę ręcznikiem. Następnie Kaleb próbuje dodzwonić się do Tumaniego, ale ten nie odbiera, ponieważ odczuwa ogromny ból. Jego skóra ma dziwne ślady, a oczy płaczą na żółto. Kiedy próbuje wstać, aby dosięgnąć telefonu, upada i łamie okulary, więc teraz też krwawi. Jakiś czas później sąsiedzi są zirytowani, ponieważ pies Tumaniego nie przestaje szczekać. Próbują do niego dzwonić i pukać do drzwi, ale on nie odpowiada. Giles w końcu wyłamuje zamek i wszyscy są zszokowani, widząc martwego Tumaniego na podłodze. Wkrótce przyjeżdża policja, ale nie chce wyjaśnić, jak zginął Tumani, a sąsiedzi denerwują się, gdy widzą funkcjonariuszy w maskach. Dochodzi do kłótni, ponieważ wiele osób obwinia przedawkowanie, więc policjanci muszą ich uspokoić i odesłać do swoich mieszkań. Ze względów bezpieczeństwa nikt nie może na razie opuszczać budynku. Jeśli ktoś ma gorączkę, musi poczekać na przybycie lekarzy. Sąsiedzi obserwują, jak ciało jest zabierane, zanim udadzą się do swoich domów. Po uratowaniu psa Tumaniego, gang dyskutuje o tym, co mogło się wydarzyć, a Menon zastanawia się, czy Kaleb naprawdę sprzedał pewne substancje Tumaniego, co go złości. Jordi zapewnia ją, że to nie było przedawkowanie, ponieważ widział ćpunów w szpitalu. W międzyczasie Dziao wrzuca swoje rzeczy do pokoju z zaopatrzeniem i jest zaskoczona widokiem wielu pajęczyn na suficie. Zakrywa twarz chusteczką i zaczyna rozpylać środek odstraszający po całym pomieszczeniu, nie zauważając, że kilka pająków już uciekło przez otwory wentylacyjne. Kilka sekund później pająki wychodzą w łazience Kaleba, gdzie dziewczyna Jordiego, Lila, zmywa naczynia. Kiedy zauważa pokrywę otworu wentylacyjnego na ziemi, podnosi ją i wchodzi na stołek, aby założyć ją z powrotem. Niestety poślizguje się i upada pod prysznicem. Następnie zauważa poruszający się ręcznik i zagląda za niego, ale niczego nie znajduje. Nagle wyskakuje pająk i przerażona Lila odpycha go, po czym chowa się pod prysznicem. Krzyczy o pomoc i Jordi podchodzi, ale odmawia zlikwidowania zwierząt i zamiast tego próbuje złapać pająka szklanką.
Pająk skacze i chowa się pod zlewem, podczas gdy reszta grupy przybywa, by go obserwować. Zmęczony tym, że wszyscy krzyczą, co powinien zrobić, Jordi chwyta mopa i używa go do uderzenia w przestrzeń pod zlewem, mając nadzieję na zlikwidowanie stworzenia. Jednak pająk wbiega na mopa i wskakuje na prysznic, tylko po to, by Jordi rzucił w niego ręcznikiem, aby spadł. Teraz może go zdeptać. Następnie podnosi ręcznik i wszyscy są zszokowani, widząc dziesiątki małych pająków uciekających. W tym samym czasie z odpływu prysznica wychodzą zwykłe pająki i Lila wpada w panikę. Jordi natychmiast wyciąga ją z łazienki i zamykają drzwi, które zaklejają jak największą ilością taśmy. Następnie grupa zmusza Kaleba do rozmowy, aż ten przyznaje, że kupił nielegalnego pająka pustynnego, ale przysięga, że jego zwierzak był znacznie mniejszy. Matis dochodzi do wniosku, że dzieci są większe, ponieważ muszą przystosować się do nowego środowiska. Kaleb chwyta pudełko z kokonem, a kiedy Jordi je otwiera, znajduje jeszcze więcej pająków. Matis zaklejała pudełko taśmą klejącą. Tymczasem Dziao nadal sprząta budynek i znajduje martwego pająka. W tym momencie policjanci wracają i wspominają o kwarantannie, więc zamykają drzwi wejściowe. Następnie Dziao kontynuuje rozglądanie się, znajdując więcej pajęczyn w korytarzach, a nawet uwięzionego w nich ptaka. Dostaje drabinę, by dostać się do sufitu i przesuwa panel, by odkryć ukryte tam ogromne gniazdo pająków. Dziao zakrywa twarz i ponownie używa sprayu, a następnie przygląda się bliżej za pomocą latarki. Nagle pająk wskakuje jej na twarz i zmusza do sunięcia się z drabiny, przez co jej ciało stacza się po schodach. Po powrocie do mieszkania Kaleba, Lila, Menon i Jordi postanawiają zignorować rozkazy policji i ogłosić, że wychodzą. Matis decyduje się zostać, ponieważ ma już wystarczająco dużo kłopotów z powodu swoich napadów, podczas gdy Kaleb zostaje, ponieważ myśli o sąsiadach, których tak bardzo kochała jego matka. Ponieważ pozostali wciąż nalegają, Kaleb zgadza się odejść, ale dopiero po ostrzeżeniu sąsiadów, aby też mogli odejść. W innym mieszkaniu mężczyzna ćwiczy, słuchając muzyki. Spoglądając w lustro, zauważa za sobą pająka, jednak gdy się odwraca, pająk znika. Przeszukuje pokój, aż widzi go na innej ścianie i kończy się na zrobieniu dużej dziury, gdy próbuje go kopnąć. Facet zagląda do środka i widzi wszystkie pajęczyny, zanim pająki na niego skoczą. Krzyczy, by poprosić o pomoc, ale jego ojciec śpi i go nie słyszy. W tym samym czasie Kaleb i Matis chodzą od drzwi do drzwi, aby ostrzec sąsiadów, ale jak dotąd nikt nie chce wyjść, ponieważ się boją. Pukają też do mieszkania ćwiczącego, ale muzyka zagłusza krzyki. Zaniepokojony Kaleb biegnie sprawdzić, co u Klaudii, która nie otwiera drzwi. Słyszy telewizor w środku, więc wyłamuje drzwi i widzi ją na kanapie. Jednak gdy podchodzi bliżej, z jej martwego ciała wychodzą pająki. Kaleb i Matis wpadają w panikę i wybiegają z mieszkania, tylko po to, by zobaczyć starszego mężczyznę proszącego o pomoc. Matis chce mu pomóc, ale Kaleb powstrzymuje go, wskazując, że mężczyzna został ugryziony. Duet odsyła mężczyznę z powrotem do jego mieszkania, po czym ucieka.
W mieszkaniu Lila przegląda kilka kanałów, ale nie znajduje ani jednej wiadomości o ich sytuacji. Jordi przeszukuje internet i odkrywa, że są to pająki z rodziny Sicariidae, które mogą urosnąć dziesięciokrotnie, aby walczyć z drapieżnikami. Menon sprawdza media społecznościowe i nie znajduje żadnych ostrzeżeń od władz, a jedynie tweety od sąsiadów narzekających na blokadę. Nagle słyszą tłuczenie szkła w kuchni, a Jordi zauważa dziwną ciecz wślizgującą się pod drzwi. Kiedy zagląda do środka, odkrywa, że pies Tumaniego nie żyje, a z jego żołądka wychodzi pająk. Wkrótce sytuacja pogarsza się w całym budynku. Ojciec znajduje swojego martwego syna, a mężczyzna z korytarza łapie pająki za pomocą okularów, ale wkrótce też umiera. W rzeczywistości ludzie umierają na każdym piętrze. Matis i Kaleb wracają do swojego mieszkania tylko po to, by wpaść na swoich przyjaciół przed drzwiami, którzy desperacko chcą wyjść i odmawiają powrotu do środka. Nagle Giles pojawia się za nimi i zaczyna atakować ich pałką, powalając Kaleba, a następnie zwracając się do Matisa. Menon próbuje go uspokoić, więc Giles krzyczy na nich i zmusza ich do wejścia do mieszkania, aby pozostali tam, jak powiedziała policja. Kiedy zwraca uwagę, że Jordiego i Lili nie powinno tu być, ponieważ nie mieszkają w tym budynku, Giles siłą wdziera się do środka i prosi o pokój Kaleba, wciąż myśląc, że jest dealerem nielegalnych substancji. Kiedy pozostali próbują go powstrzymać, staje się jeszcze bardziej podejrzliwy, więc wściekły Kaleb postanawia go przepuścić. Giles rozgląda się po pokoju i znajduje zapieczętowane pudełko, które zaczyna dźgać nożem. Kiedy dziura jest wystarczająco duża, pająki wychodzą, a grupa natychmiast wybiega z mieszkania, zamykając je, by zostawić Gilesa na śmierć. Następnie schodzą po schodach, znajdując pajęczyny w każdym rogu. W końcu docierają do korytarza zablokowanego przez sieć i największe pająki, jakie do tej pory widzieli. Nagle światła gasną, ale wracają sekundę później. Okazuje się, że te korytarze mają żarówki wrażliwe na czas. Zdeterminowana, by dotrzeć do garażu, grupa schodzi na kolejne piętro tylko po to, by znaleźć jeszcze więcej pajęczyn i pająków. Ponieważ nie mają innego wyjścia, wszyscy zakładają kaptury i ruszają korytarzem, podczas gdy Menon zostaje z tyłu, by kontrolować światła, które wydają się trzymać pająki na dystans. Zajmuje im to więcej czasu niż zwykle, ale udaje im się bezpiecznie przejść na drugą stronę. Teraz przyszła kolej na Menon, ale gdy już miała dotrzeć do końca, światła zgasły, a ona utknęła na jakiejś pajęczynie. Wyjmuje zapalniczkę i zauważa zbliżającego się pająka, ale spalenie go zaalarmowałoby pozostałych, więc szybko biegnie, by połączyć się z innymi. Kiedy grupa próbuje wyjść, policja zamyka drzwi i ignoruje ich błagania o pomoc. Chłopcy używają całej swojej siły, aby otworzyć drzwi choć trochę, tylko po to, by policjanci wykorzystali tę przestrzeń do strzelania do nich gazem. Grupa chce kontynuować ciągnięcie, ale policjanci otwierają ogień do drzwi, aby ich powstrzymać. Nie pozostaje im nic innego, jak ponownie przebiec przez przerażający korytarz, aż wrócą na schody. Dzięki gazowi pająki nie skaczą na nich, ale brakuje Jordiego.
Zdesperowany Kaleb ponownie wchodzi do korytarza i jest zdruzgotany, gdy znajduje Jordiego na podłodze pokrytej pajęczynami i pająkami. Jordi każe mu odejść i początkowo Kaleb odmawia, ale teraz pająki idą po niego, więc musi biec z powrotem do pozostałych. Podczas gdy Lila wariuje z powodu utraty chłopaka, Matis zauważa dziwną ciecz i spogląda w górę, by odkryć przerażający widok – kilka ciał uwięzionych na pajęczynach na ścianach i suficie. Z pajęczyny wychodzi także gigantyczny pająk, więc Matis alarmuje swoich przyjaciół i grupa biegnie na górę po zamknięciu drzwi, pozostawiając Jordiego na śmierć w samotności. Udaje im się dotrzeć do pustego pokoju, a Lila próbuje wrócić do swojego chłopaka do tego stopnia, że walczy z Kalebem. Na szczęście Menon udaje się ją złapać i zatrzymać w środku, gdy słyszą krzyki umierającego Jordiego. Na podłodze leży torba, a Matis znajduje w niej petardy dzieci, więc podpala jedną, aby mieć światło. Pozostali płaczą za Jordim, więc Matis prosi ich, aby się zebrali, ponieważ nadal muszą uciec. Wierzy, że dzięki fajerwerkom uda im się pokonać pająki i dotrzeć na dach, by poprosić o pomoc. Najpierw Matis rzuca petardę w korytarz, a eksplozja sprawia, że wszystkie pająki na suficie zastygają. Następnie grupa zaczyna ostrożnie poruszać się korytarzem, używając petardy jako tarczy. Kiedy płomień gaśnie, Kaleb wyjmuje z torby Mołotowa i rzuca go w korytarz, wzniecając pożar, który sprawia, że pająki wariują i atakują ich. Grupa natychmiast zaczyna biec na górę, zawsze upewniając się, że kierują latarki w stronę pająków, aby zyskać na czasie. W jednym z mieszkań sąsiedzi proszą o pomoc, ale chłopaki mówią im, żeby zostali w środku, zanim zaczną biec dalej. Ich latarki nie mają już zbyt wiele mocy, więc Menon majstruje przy zamku Gilesa, aż zdobywa klucze do jego mieszkania, a grupa chowa się w środku, zamykając drzwi, zanim pająki mogą ich dosięgnąć. Kaleb przeżywa załamanie, czując się winnym rozpoczęcia inwazji pająków. Opowiada Lili o swojej skomplikowanej historii z Jordim, wyjaśniając, że byli przyjaciółmi z dzieciństwa, którzy się od siebie oddalili. Nagle w oknie pojawia się światło i wchodzi grupa policjantów. Odmawiają wysłuchania błagań Kaleba o pomoc innym sąsiadom, a policjant uderza go, aby go uciszyć, więc Kaleb próbuje walczyć. Policjant z łatwością powala go na podłogę, a Menon próbuje pomóc bratu, ale również zostaje odepchnięta. Matis atakuje innego policjanta i wkrótce obie grupy walczą ze sobą, tarzając się po podłodze. Funkcjonariusz rzuca gazem pieprzowym w Matisa, a następnie zaczyna go dusić, więc Kaleb chwyta upadłą broń i strzela do policjanta, aby uratować przyjaciela. Dziewczyny zostają rzucone w kąt i trafione gazem, podczas gdy dwóch funkcjonariuszy musi połączyć siły, aby ostatecznie obezwładnić Kaleba. Cała grupa zostaje związana i zabrana do garażu, gdzie policjanci ukrywali się przez cały czas, aby poradzić sobie z pająkami. Podczas gdy specjalny zespół zbiera ciała stworzeń, główny oficer próbuje wyjaśnić, że grupa prawie zrujnowała ich operację. Twierdzi, że wszystko, co zrobili do tej pory, to protokół, który ma im pomóc i że wielu funkcjonariuszy również zginęło, ale Kaleb uważa, że nie zrobili wystarczająco dużo i po prostu na niego krzyczy.
Nagle Matis zaczyna kaszleć, ujawniając, że został ugryziony. Nie zostało mu wiele czasu, więc chce odejść jako bohater. Matis podchodzi do generatora i wyłącza go, powodując zgaśnięcie świateł. Następnie biegnie do policjanta przy drzwiach, odrzucając go do tyłu, aby je otworzyć. Wkrótce setki pająków wychodzą, a policjanci otwierają ogień, gdy rozprzestrzeniają się po garażu. Gdy pająki zaczynają likwidować policjantów, Kaleb i dziewczyny wykorzystują okazję do ucieczki. Lila i Kaleb ukrywają się za samochodem i zauważają, że zgubili Menon. Używając zapalniczki, Lila uwalnia Kaleba z więzów, a następnie obserwują, jak inny mężczyzna zostaje zlikwidowany przez stwory. Kaleb mówi Lili, by ukryła się w samochodzie, podczas gdy on będzie szukał siostry. Biegnie przez chaos i udaje mu się połączyć z Menon, ale zostaje postrzelony w nogę. Menon chwyta gaśnicę i wybija szybę w furgonetce, aby mogli ją otworzyć i ukryć się w środku. Opatruje ranę Kaleba i przeprasza za swoją postawę, przyznając, że też tęskni za ich mamą. Kaleb daje jej bransoletkę ich matki, mówiąc, żeby ją zatrzymała. Wkrótce na oknach pojawiają się pająki, ale zanim zdążą wejść do furgonetki, Lila włącza światła samochodu, aby je odstraszyć. Następnie rodzeństwo wybiega z furgonetki, unikając policjantów i pająków, aż docierają do pojazdu z Lilą. Ta zaczyna jechać przez garaż, uderzając po drodze w kilka samochodów, rowerów, a nawet policjantów. Zajmuje jej to kilka zakrętów, ale w końcu znajduje wyjście, tylko po to, by zobaczyć ogromnego pająka blokującego drogę. Kaleb zgłasza się na ochotnika do wyjścia i wpatruje się w stworzenie, które ucieka, gdy Lila wyłącza światła samochodu. Teraz Kaleb może otworzyć frontowe drzwi i grupa w końcu ucieka. Jakiś czas później bariera, która została umieszczona wokół budynku, zostaje pokryta zdjęciami wszystkich osób zlikwidowanych przez pająki. Kwiaty, wiadomości i pamiątki zostały pozostawione na ich pamiątkę. Budynek zostaje wysadzony w powietrze, więc ocalali tracą swoje domy. W lesie Kaleb zakopuje pudełko ze zdjęciem jego i Jordiego z dzieciństwa. Po jego ramieniu pełza pająk, więc chwyta go i wypuszcza w lesie. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.